Dlaczego dane o polskiej inflacji są tylko z pozoru optymistyczne? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj, Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Za luty inflacja 2,8, no z pozoru jest dobrze, ale dlaczego tylko z pozoru? Zwłaszcza że w marcu może być inflacja jeszcze niższa.
Tak, właśnie, pocieszmy się tą chwilą. Przypomnę, że rok temu mieliśmy inflację blisko 20%, więc sam fakt, że teraz jesteśmy w okolicach celu inflacyjnego, który wynosi 2,5%, jest jakimś tam pozytywnym zjawiskiem. Oczywiście trzeba na początku przypomnieć, że to, że dzisiaj mamy inflację chwilowo przynajmniej dość niską, to nie oznacza, że ceny są niższe, bo one są jeszcze oczywiście wyższe niż rok temu, ale ich wzrost znacząco spowolnił. Tak jakby było wiele głosów pesymizmu rok temu, że taka dwucyfrowa inflacja to już jest nasza nowa norma. Tak, no oczywiście te głosy nie pochodziły głównie od ekonomistów, ale jakby mamy taką tendencję do ekstrapolowania rzeczywistości, więc w momencie, kiedy widzimy wokół siebie coś złego, dobrego, to jakby mamy naturalną tendencję do tego, żeby oczekiwać, że tak dalej będzie. Więc jakby z tej perspektywy zejście z 18,4 do 2,8, a w marcu, tak jak powiedziałeś, zapewne poniżej 2,5, no jest czymś pozytywnym. Natomiast tak jak zauważyłeś w swoim pytaniu, nie wszystko w tych danych jest pozytywne, nie wszystko jest dobre. To, że dzisiaj mamy inflację w okolicach celu, wynika po pierwsze z tego, że ceny energii się trochę unormowały, nie spełniły się te najgorsze scenariusze zakładające, że po prostu ceny energii będą wielokrotnie wyższe niż przed agresją wobec Ukrainy. One często są nadal wyższe, to jakby też zależy, na które ceny patrzymy, bo ciężko uogólniać, to jest złożony temat, ale nie jest dużo lepiej niż można było się obawiać w pewnym momencie jesienią 2022. To jest jeden powód. Drugi powód jest taki, że ceny żywności na świecie w większości przypadków spadają od pewnego czasu, czyli jakby nie tylko nie tylko jest tak, że właśnie inflacja jest niższa, czyli ceny rosną wolniej, ale w tym przypadku wręcz one spadają i to bardzo pomogło obniżyć ogólny wskaźnik inflacji na początku roku w Polsce. Mieliśmy bardzo nietypową sytuację, gdzie w styczniu i w lutym ceny żywności właśnie spadały miesiąc do miesiąca, no i właśnie pomogły tą inflację ogółem znacząco obniżyć. Natomiast jeśli spojrzymy w głąb tej inflacji, a właśnie dopiero teraz możemy to zrobić, bo GUS nie publikuje szczegółowych danych za styczeń, kiedy je pierwszy raz ujawnia, tylko dopiero w lutym poznajemy nowy koszyk i przy okazji poznajemy szczegółowe dane za styczeń i luty. Tak więc wiedzieliśmy, jaka była inflacja za styczeń, ale nie znaliśmy zbyt wielu szczegółów, więc teraz znamy te szczegóły. No i możemy powiedzieć, że w tak zwanych kategoriach dyskrecjonalnych, gdzie konsument ma większą swobodę decydowania o zakresie wydatków, widzimy cały czas silny wzrost cen, albo może nawet nie tyle cały czas, co widzimy znowu taki efekt nowego roku, który pojawia się w momencie, kiedy inflacja jest podwyższona. Bo kiedy inflacja jest niska, to jakby ogólnie ceny się nie zmieniają znacząco, tak? Czy jest nowy rok?
To przepraszam, zatrzymajmy się jeszcze przy tym indeksie dyskrecjonalnym, bo no, należysz chyba do jedynego, jesteś jedynym ekspertem, który coś to takiego analizuje. Co w tym jest istotnego? Bo to tak, ceny usług.
Tak, znaczy nie tylko usług, ale ja myślę, że nie jestem jedynym ekonomistą, który na to patrzy, być może ja tu mówię głośniej. To są ceny dóbr i usług w kategorii, nie wiem, na przykład odzież i obuwie, elektronika, AGD, usługi rozrywkowe związane z podróżami. Proszę mnie nie odebrać źle, to nie jest tak, że te rzeczy są nam niepotrzebne, czy są jakimś zbytkiem, ale często wydatki w tych kategoriach jesteśmy w stanie odłożyć, jeśli no po prostu brakuje nam funduszy, albo zmniejszyć wręcz, zrezygnować z czegoś, lub też chętnie je zwiększamy, jeśli mamy dodatkowe fundusze. Podczas gdy no jeśli mamy na przykład więcej pieniędzy, bo rząd podniósł, zmienił jeszcze poprzedni 500 plus na 800 plus, no to nie w związku z tym nie wydamy więcej na czynsz, tak? Bo on jest niezależny od nas w większości przypadków. I musimy go zapłacić zazwyczaj, bo inaczej po prostu będziemy mieć kłopoty. Podobnie często wydamy podobne, jakby sztywną w pewnym sensie sumę na paliwa, w sensie taką, że czy mamy jakby nadwyżki finansowe, czy właśnie no, gdzieś ten budżet nasz domowy jest na styk, to te nasze wydatki na paliwa, czy na jakąś podstawową żywność, one i tak są w miarę stałe, no i chyba, że nie wiem, gdzieś nie pojedziemy na weekend, ale na przykład jeśli musimy dojeżdżać do pracy samochodem, to wydamy na te paliwa tak czy owak, tak? I po prostu okroimy inne wydatki, nie kupimy sobie nowej kurtki albo nie wiem, nie pójdziemy do kina. Więc to sprawia, że w tych kategoriach, gdzie jest ta większa swoboda ruchu w górę i w dół w zakresie wydatków, warto śledzić zmiany cen, szczególnie właśnie na początku roku, bo jeśli początek roku jakby wielu usługodawców to jest taki jakby naturalny moment, że to jest jakby łatwiej jest podnieść cenę na początku roku, bo można powiedzieć, a nowy rok, tak jakby koszty nam wzrosły, zmienia się cennik, jakby tak Psychologicznie chyba trochę lepiej to ludzie odbierają, niż jeśli ten cennik zmienia się, nie wiem, 15 maja, tak? Więc jakby wtedy jest zdziwienie. Dlaczego tak? Nowy rok, ludzie się przyzwyczaili, że często jeśli coś się zmienia, to się zmienia na początku roku. I w związku z tym, jeśli w tych kategoriach na początku roku obserwujemy spore wzrosty cen, a tak właśnie było, szczególnie w styczniu, w lutym trochę mniej, ale też, to znaczy, że ta zakotwiczona presja inflacyjna, ona tam dalej jest. Bo gdyby popyt był na tyle słaby, że ci usługodawcy i producenci w ramach tej kategorii baliby się bardzo reakcji konsumenta, no po prostu nie pozwalaliby sobie na takie podwyżki cen. A skoro sobie pozwalają, to znaczy, że są pewni tego, że i tak popyt jest mocny i warto te ceny podnieść, po prostu więcej zarobić albo mniej stracić, jeśli wzrosły im koszty. Więc to jest ten niepokojący element, bo on jest trudniejszy do wyplewienia. Tak jakby mogą przyjść gorsze czasy, jeśli chodzi o uwarunkowania zewnętrzne, na przykład cena ropy znowu trochę rośnie, tak? Już jest blisko $90 za baryłkę, było 60 parę. I nagle za chwilę może się okazać, że znowu ceny paliw rosną i to będzie sprawiać, że inflacja wzrośnie. Zresztą ona wzrośnie tak czy owak, bo od kwietnia mamy...
Właśnie, chciałem cię zapytać, bo tak, na pewien sposób była inflacja w Polsce sztucznie zaniżona, bo to jest zerowy VAT na żywność, no i bo to są ograniczenia w wzroście cen opłat za energię. Od kwietnia wraca VAT.
Tak, dokładnie tak i to wraca. Tak, te tarcze się kończą, przynajmniej ta pierwsza, wiemy już oficjalnie, że 5% VAT na żywność wraca od kwietnia, zaś tarcze energetyczne są przewidziane do końca czerwca. No nie mamy tutaj na razie jakiejś finalnej deklaracji ze strony rządu, czy tutaj miałoby jednak coś zostać przedłużone, czy nie, ale jeśli ten VAT na żywność jest jakimś wyznacznikiem, no to jakby nie będzie tu przedłużenia i to też się odbije wzrostowo na inflacji. Tak jakby no, zważmy na to, że rząd musi uporać się z dużym deficytem w tym roku, więc no nie ma tak jakby pieniędzy do tego, żeby na prawo i lewo zwiększać te nieplanowane wydatki, bo jakby nie ma w planach przedłużenia tych tarcz, jakby one mają wygasnąć z końcem czerwca. Więc to sprawi, same te dwa fakty, niezależnie od tego, o czym sobie powiedzieliśmy tutaj przez parę minut, sprawią, że znowu ta inflacja podskoczy, być może nawet powyżej 6% pod koniec roku, właśnie jeśli te tarcze energetyczne też zostaną po prostu zdjęte ze stołu. Więc znowu wiadomo, że częściowo ten wzrost cen będzie przejściowy, tak jakby po roku znowu mamy inflację, mierzymy ją zmianą cen rok do roku, to gdzieś tam, tak, ten efekt bazy wypadnie, ale z drugiej strony przy mocnej inflacji popytowej, przy tym silnym konsumencie, zawsze jest jakieś ryzyko tego, że część tych wzrostów się utrwala, tak, bo właśnie ktoś ma wyższe koszty, więc stara się je przenieść na konsumenta, a jeśli ten godzi się na wyższe ceny, no to po prostu ta inflacja się utrwala, tak.
Efekt bazy.
Dla ciebie wariant bazowy jest taki, że nie będzie w tym roku obniżek stóp procentowych?
Tak, to przyjąłbym jako wariant bazowy, bo Rada bardzo jasno komunikuje taki scenariusz, że <clears throat> nie będziemy obniżać stóp procentowych, więc po co <laughs> się kłócić z tą Radą i mówić nie obniżycie. Tak jakby oczywiście może się tak stać, że Rada te stopy obniży, ale tylko w sytuacji, w mojej ocenie takiej, gdy doszłoby do jakiegoś głębszego globalnego spowolnienia i jakby no, Rada musiała razem z innymi bankami centralnymi w przyspieszony sposób zareagować na taki scenariusz. Nie jest to wykluczone. Przypomnę, że taki paradoks, że Bank Japonii, który teraz dopiero co podniósł stopy procentowe,
Po 17 latach powyżej zera.
tak, po raz ostatni to zrobił w roku 2007, tuż przed globalnym kryzysem <laughs> finansowym. Więc nie chcę mówić, że to jest jakiś zły omen, ale może tak się stać, tak, że bo jednak jesteśmy globalnie, jesteśmy po cyklu, no jakby bardzo intensywnym cyklu podwyżek stóp procentowych w Stanach, w Europie. Te stopy jak na realia ostatnich dwóch dekad naprawdę są bardzo wysokie i już są wysokie od pewnego czasu. Do tej pory globalna gospodarka zadziwiająco dobrze ten fakt zniosła, ale nie oznacza to, że jakby w końcu się nie uleje, tak? I dojdzie do pogorszenia. Na przykład ostatnie dane ze Stanów Zjednoczonych już nie są takie budujące jak te z samego początku roku. Więc na razie to nie wygląda źle, no ale jakby gdyby okazało się, że jednak jakaś przynajmniej płytka recesja w świecie zachodnim ma miejsce, no to Fed, EBC bardziej te stopy procentowe by obniżały i sądzę, że wtedy Rada Polityki Pieniężnej poszłaby ich śladem. Ale jakby póki co ten scenariusz braku obniżek stóp procentowych przyjąłbym jako punkt startowy.
I to powinno sprzyjać wzmocnieniu złotego. Dlaczego?
Wiadomo, że jeśli u nas te stopy procentowe są wyższe, po pierwsze wyższe, a po drugie nie są zmieniane, podczas gdy Fed, EBC obniżają stopy procentowe, to no jest jakoś to pozytywne dla globalnego kapitału, który chciałby u nas sobie zaparkować na jakiś czas przynajmniej. Wiadomo, że też wiele czynników na to wpływa. To nie znaczy, że jeśli RPP nie obniża, a Fed i EBC obniżają, to automatycznie złoty się umacnia. Jakby tak to nie działa. To jest jeden z czynników, który wpływa na kurs złotego, ale niewątpliwie czynnik pozytywny i widzimy to w kursie złotego, który jest dość mocny. Tak jakby mamy poziomy 4, okolice 4,30 od dłuższego czasu. Złoty sobie dobrze radzi.
O tym, dlaczego dane o polskiej inflacji tylko z pozoru są dobre, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.